Gdzie w Polsce jest najbrzydziej? Na zdewastowanych postpeerelowskich blokowiskach, w podmokłych, zdewastowanych i brudnych kwartałach kamienic, a może na lśniących ferią barw, kolorów i kształtów osiedlach domów jednorodzinnych. Do wyboru mamy jeszcze gasnące i zapalające się neony całodobowych sklepów monopolowych. Ojczyzna to nie tylko blok, sklep czy kamienica. Ojczyzna to nasza mentalność, nasza głowa. I to właśnie tam jest najciemniej i najszkaradniej. Sami jesteśmy winni własnej porażce, kreując obrazy pełne zapaści i marazmu. Wszystko robimy my, Polacy. Posiadając idealne położenie na przyszłościowych szlakach handlowych i cywilizacyjnych, kreujemy wizerunek nędznego, gorszego sąsiada Zachodu, pewnego rodzaju peryferii Zachodu. Zachodu, dla którego zawsze będziemy tylko zdziwaczałym, dzikim sąsiadem o ekscentrycznych manierach i niezrozumiałej kulturze. Dlaczego to robimy? Dlaczego uważamy się za gorszych i pokrzywdzonych? Wynika to z tego, że my, jako posępni Polacy, uwielbiamy wszelkiego rodzaju tragedie. Kochamy klęski i porażki. Niestety, to wynika z tego, że całe życie jesteśmy w przeszłości. Całą naszą narrację opieramy na przeszłości. Jest to fundament, na którym stoimy i budujemy wszystko, co powstaje za naszego życia. Może czas wyjść z tak błędnych przyzwyczajeń i zacząć kreować przyszłość. Zamiast drążyć temat destrukcji, rozpocznijmy kreację, tak jak robiły dawne pokolenia, których dorobek obecnie niszczymy. Ludzie przytłoczeni wizją klęski i porażki decydują się na wyjazd za granicę. Robią to, ponieważ chcą zmienić swoje realia. W istocie zmieniają tylko scenerię, ale nie sytuację. Ojczyzna w ich głowie dalej jest ta sama. Tam nadal szarzeją bloki, nadal pożółkłe chodniki pokryte są puszkami zamiast kwiatów. Niestety nic im to nie daje. Wracając, mają w głowie nadal ten sam obraz własnej ojczyzny. Myślę, że powinniśmy zmienić te przyzwyczajenia, zmienić te maniery, wyjść z przeszłości, z narodowych kompleksów, z lęku przed zmianą i przed nieznanym. Wszyscy ludzie boją się zmiany, boją się innych ludzi, a powinniśmy bać się tego, do czego takim myśleniem doprowadzamy.
Długo zastanawiałam się nad tym, czy chcę być jak inni Polacy. I chyba jestem, dlatego że tak jak oni wyrzekam się ojczyzny, tak jak oni wstydzę się własnego kraju i tego, co robi. Chcę zmienić kraj, w którym żyję. I chcę go zmienić na Polskę. Chcę go zmienić na Polskę wolną od fałszywych wrogów, strachu przed zmianą, wolną od złych przyzwyczajeń, wolną od stereotypów, wolną od zazdrości i zawiści. Ludzie, którzy są zrezygnowani, patrzą na zachód. Patrzą na zachód w nadziei na lepsze jutro. A kiedy patrzą tak na ten zachód, stają się ślepi. Ślepi na potrzeby własnego kraju. I ja dlatego chcę zostać właśnie w tej Polsce. Chcę, żeby w królestwie ślepców jednooki był królem. Dziękuję.